Niepokojąca wiadomość jest jednym z najbardziej dyskutowanych tematów tego tygodnia. Ksiądz Oliveira ostrzegł, co dowodzi, że jego proroctwa nie są szaleństwem. Bardzo uważnie śledź te naprawdę przerażające i niepokojące wiadomości. Wiele agencji informacyjnych i stron internetowych donosi, że niemiecki wywiad udało się zhakować i odkryć plany Rosji na dwa tysiące dwudziesty czwarty i dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A teraz, w tym miesiącu, który upłynie na dwulecie rosyjskiej inwazji na Ukrainę, Rosja przygotowuje ogromny ruch. Wiadomości podają, że odkryty projekt ujawnia dane techniczne rosyjskiej armii, które pokazują, że przygotowuje się do inwazji i ataku na kraje NATO poprzez Białoruś, graniczącą z Łotwą, Estonią, Litwą i Polską jeszcze w tym roku. Tak, nasza ojczyzna, Polska, będzie tego dotyczyć. Koncentracja ataku była planowana głównie na październik i listopad tego roku. Rok dwudziesty czwarty będzie naprawdę pamiętny. Ale dlaczego w tych miesiącach? Ponieważ odbędą się amerykańskie wybory i Stany Zjednoczone, które są członkiem NATO, będą zajęte wyborami, dlatego nie będą mogły bezpośrednio uczestniczyć w tym konflikcie. Eustachy przepowiedział Polsce: słońce ukryje się przed tobą, a ty długo pozostaniesz w ciemności. Nastąpią wielkie zamieszki, a krew niewinnych będzie się lała. To bardzo poważne. Ale cała ta sytuacja może się zmienić, jeśli posłuchamy wezwania Matki Boskiej, wezwania do modlitwy. Cała ta historia, ta sytuacja i to, co zostało odkryte, może się zmienić. Ale musimy rozpowszechniać i zachęcać więcej ludzi do przebudzenia, pokazując, co się stanie na świecie, jeśli nie posłuchamy prośby naszego Boskiego. W środku tych wiadomości i tego chaosu chcę przypomnieć mały fragment proroctwa, którego dokonał ksiądz Bronisław Markiewicz o Aniole Polski, który staje się teraz bardzo istotny w tej chwili. Jest już tam miliony uzbrojonych żołnierzy. Konflikt będzie ogólny na całym świecie i tak krwawy, że naród położony na południu Polski zostanie całkowicie wygaszony. Ogólną bitwę poprzedzą zdumiewające wynalazki i okropne zbrodnie popełniane na całym świecie. Wy, Polacy, oczyścieni przez to uciemiężenie i silni w miłości wspólnej, nie tylko będziesz wspierali siebie nawzajem, ale także pomożesz innym narodom i ludziom, nawet tym, którzy byli już wrogami wobec was. W ten sposób wprowadzicie braterstwo narodów niewidziane dotąd. Bóg obdarzy was wielkimi łaskami i darami i wśród was wzbierają ludzie święci i mądrzy oraz wielcy nauczyciele, którzy zajmują zaszczytne pozycje na świecie.
Wasz język będzie nauczany na uniwersytetach na całym świecie. Czcijcie Maryję i Najświętszą Maryję Pannę. Sakrament rozkwitnie w całym narodzie polskim. Pan Bóg wyniesie was na najwyższy poziom. Nasza ojczyzna stanie się spichlerzem dla świata. Będą pukać do naszych drzwi, prosząc o schronienie i ochronę. Mamy naród, który stoi przed Jezusem, uświęcony sakramentem na kolanach i wzywający ludzi do odmawiania świętego różańca, tak jak prosiła Matka Boża. Gdy ludzie przyjdą do naszego kraju w poszukiwaniu pomocy, powinni znaleźć tu obfitość pożywienia duchowego. To będzie najważniejsze, ponieważ będą musieli przyjąć naszą wiarę. Niestety większość Europy nie wierzy w Boga, a być może te smutne wydarzenia, które się dzieją, oraz to, co odkryto, że jest planowane przeciwko temu wszystkiemu ludowi, są boskim znakiem przebudzenia, zanim wydarzą się większe rzeczy. Być może teraz ludzkość zacznie wołać i klękać przed żywym Bogiem. Mimo wszystkich problemów, przez które przechodzimy w naszym kraju, proroctwo jest jasne. Zaufaj więc Panu, bo jest dobry, miłosierny i nieskończenie sprawiedliwy. On podnosi pokornych i obdarza łaską, ale poniża dumnych i odrzuca ich na zawsze. Starajcie się przede wszystkim o Królestwo Niebieskie, o duchowe dobra trwałe na wieki, bo to, co nie jest trwałe na wieki, nie jest prawdziwym dobrem. W ten sposób napełnicie niebo i na tej ziemi znajdziecie szczęście, którego świat nie może dać. My, chrześcijanie i wierni wyznawcy Słowa Bożego, musimy szerzyć je na całym świecie i korzystać z mediów społecznościowych, póki jest czas, aby mówić o Słowie Bożym, szerzyć orędzia Matki Bożej, doceniać kapłanów, którzy naprawdę oddają życie za swoje owce. Ile wspaniałych kapłanów mamy tutaj w Polsce, którzy uczą nas katechizmu, Słowa Bożego, którzy każdego dnia wzywają nas do modlitwy, którzy celebrowują mszę świętych z takim zalaniem i oddaniem i którzy pokazują nam, jak należy się zachowywać wobec świętej Eucharystii. Życzę naszemu narodowi wsparcia. Wesprzyjmy się nawzajem. Ilu ludzi krytykuje i osądza innych, nie znając prawdy, by ich strącić. To nie jest dobre dla świętego Kościoła. Im więcej ludzi atakuje, krytykuje i przestaje się modlić, tym więcej owiec opuszcza opiekę pasterza. A wilk, który symbolizuje zło, czeka, aby złapać te owce. Musimy robić to, czego prosi Matka Boża. Milczeć i modlić się. Gdy zobaczysz grzech i błąd innego, po prostu milcz i módl się. Twym obowiązkiem jest głosić i szerzyć prawdę Pana. Ale zwróć uwagę, prawda musi być wypowiadana, ale spokojnie i z analizą, ponieważ jeśli poświęcimy nasze dni na ocenianie postawy naszych przywódców religijnych, ludzie zobaczą tyle złych rzeczy w świętym Kościele, że będą chcieli opuścić tę owczarnię.
Więc musimy postąpić odwrotnie, musimy pokazywać dobre rzeczy, musimy pokazywać księży, którzy walczą dzień po dniu, głosząc Ewangelię i troszcząc się o swoje owce, zarówno przez internet, jak i w parafiach. Niestety nie mogę odpowiadać na komentarze, chociaż czytam wszystkie. Dlatego potrzebuję Twojej pomocy. Dbajmy o siebie nawzajem w tych komentarzach. Pomóż komuś, kto również zostawi komentarz i może przechodzi przez trudny okres. Ktoś, kto może traci wiarę. Ktoś, kto jest zniechęcony i bez kierunku. Mamy rodzinę duchową oddaną Matce Bożej, ponieważ wiemy, że poprzez serce Matki Bożej nastąpi zwycięstwo. Bóg przywraca ducha kapłana Oliveiry. Jaka to łaska mieć kapłana, który otrzymuje widzenia od Pana na żywo. Niech jego przesłania docierają do innych krajów i do osób, które go jeszcze nie znają lub nie traktują poważnie jego proroctw. Przez moc modlitwy możemy zmienić cały przebieg tego złego planu. Dlatego bądź silny. Niech Twoje spojrzenie skierowane będzie na Jezusa, nie na człowieka. Człowiek upada, człowiek nas zawodzi, ale Jezus nigdy nas nie zawodzi. Jezus jest alfa i omega, początek i koniec, droga, prawda i życie. Jeśli idziesz tą drogą, znajdziesz prawdę i życie. Teraz na Twoim ekranie pojawia się specjalny film, który zrobiłem na temat proroctwa Anioła Polski. Kliknij i obejrzyj teraz, ponieważ ważne jest, abyś zrozumiał to objawienie. Dziś bądź źródłem błogosławieństw dla tego świata, który tak bardzo potrzebuje, i udostępnij ten film swoim przyjaciołom i rodzinie w grupach WhatsApp. Do zobaczenia w następnym filmie.